Szanowni Państwo, jestem pod wielkim wrażeniem e, otrzymania nagrody najbardziej wiarygodnej firmy roku e, od I S B News. E, ta nagroda, tak się zastanawiałem przez chwilę, e, gdzie ona ma swoje korzenie e, i myślę, że te korzenie w Selenie są w naszej relacji w stosunku do budowniczych na całym świecie. Już w dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy zakładaliśmy Selenę, e, to zakładaliśmy, że to, co musimy zapewnić budowniczym, to produkty czy wyroby, na których oni mogą budować domy. A dom powinien stać pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto lat, a nie tylko dwadzieścia pięć, jak w niektórych krajach. I to był fundament tego, że dostarczamy wysoką jakość, stabilność, e, i nigdy jak na razie ich nie zawiedliśmy. Myślę, że na tej bazie stworzyły się później procedury, procesy, ludzie, kultura wewnątrz firmy. No i na końcu trzydzieści parę lat później okazało się, że I S B News do, e, czy kapituła, e, doceniła to i taką nagrodę nam przyznali, najbardziej wiarygodny w polskiej gospodarce. Wielki zaszczyt, wielkie podziękowanie i dla nas wyzwanie na przyszłość i zobowiązanie. Dziękuję jeszcze raz.